Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty. Dzisiaj zaczniemy odwrotnie, bo od słodkich świąt. Zobaczymy, co nam to dzisiaj przyniesie. Dobra. Lecimy. 1, 10, 30, 2000 i 1, czyli może być tylko złotówka już. I 30, czyli niestety słodkie święta puste. A szkoda. Dobra, to lecimy z kalendarzami. Dziewiąte okienko. Żebym chciał gwiazdę, a nie sanie. Czyli tutaj nic. No nie no, choinka, kurczę. Czyli tutaj też nic. 10 i... Nie. No nie. To jest bałwanek, po prostu bałwanek. I co? I ostatnia zdrapka na dziś, znaczy okienko ostatnie na dziś. 300. Nie, kożuch. No cóż, raz lepiej, raz gorzej. Ostatnio jest gorzej, ale mamy jeszcze troszkę okienek. Ale już dużo zeszło nam, 9 dni. Szybko schodzi. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie i do jutra. Cześć.